Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P zero zero siedemdziesiąt siedem brzmi jak wysoki stan obwodu cewki sterującej zaworu dolotowego, bank jeden. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może mieć angielska pisownię Intake Valve Control Solenoid Circuit High, Bank jeden. Opis techniczny i dekodowanie błędu P zero zero siedemdziesiąt siedem. Kod błędu O B D dwa P zero zero siedemdziesiąt siedem jest zdefiniowany jako wysoki poziom sygnału w obwodzie cewki sterującej zaworu dolotowego, bank jeden. Jest on ustawiany, gdy moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykrywa wysoki poziom sygnału w elektrohydraulicznym układzie sterowania. Zwykle używany jest system zmiennych faz rozrządu V C S, Variable Camshaft System, lub V V T, Variable Valve Timing. Parametrem ustawienia kodu jest zwykle odchylenie napięcia o więcej niż dziesięć procent od wartości odniesienia napędu wałka rozrządu zaworów dolotowych. Dokładne odchylenie napięcia, przy którym ustawiany jest kod dla konkretnego zastosowania, można znaleźć w odpowiedniej instrukcji obsługi. Systemy V V T i V C S wykorzystują olej silnikowy pod ciśnieniem do napędzania siłowników sterujących zmiennymi fazami rozrządu. P C M zbiera informacje z różnych czujników, aby obliczyć odpowiednia regulację rozrządu zaworów w celu zwiększenia mocy i zmniejszenia zużycia paliwa. Ponieważ olej silnikowy jest pośrednikiem, który przekazuje energię do siłownika, ostatecznie steruje on rozrządem zaworów dolotowych. Prawidłowy typ, lepkość i czystość oleju muszą być stosowane w celu zapewnienia prawidłowego funkcjonowania tych systemów. Kod P zero zero siedemdziesiąt siedem jest ustawiany, gdy dowolny czujnik lub inny komponent nie działa w zakresie oczekiwanym przez P C M. Biorąc pod uwagę bieżące obciążenie, prędkość obrotowa silnika i informacje otrzymane z innych czujników. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P zero zero siedemdziesiąt siedem dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Mogą również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna check engine na panelu sterowania, kod zostanie zapisany jako usterka. Nierówną praca na biegu jałowym. W niektórych przypadkach zapłon przeskakuje. Zmniejszona moc silnika. Silnik może zgasnąć lub nie da się uruchomić. Słabe przyspieszenie. Zwiększone zużycie paliwa. Błąd P zero zero siedemdziesiąt siedem jest uważany za poważny, ponieważ bezpośrednio wpływa na prawidłowe funkcjonowanie silnika. Jeśli nie zostanie skorygowany na czas, może wymagać kosztownych napraw.
Przyczyny błędu. Kod P zero zero siedemdziesiąt siedem może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: zwarcie lub rozwarcie cewki sterującej zaworu wlotowego, skorodowane złącza elektryczne, niski lub zanieczyszczony poziom oleju silnikowego, zatkany układ olejowy, uszkodzony elektromechanizm sterujący, uszkodzona przekładnia na wałku rozrządu. Łańcuch lub pasek rozrządu jest luźny lub źle ustawiony. W rzadkich przypadkach nieprawidłowe działanie modułu P C M. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P zero zero siedemdziesiąt siedem? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i usuwania kodu usterki P zero zero siedemdziesiąt siedem. Sprawdzić wzrokowo przewody elektryczne i złacze cewki sterującej zaworu dolotowego. Sprawdź, czy zmienia się pozycja zaworów dolotowych. Sprawdź pasek rozrządu, w tym przekładnię i pasek. Sprawdź poziom i stan oleju silnikowego. Jeśli nie zostaną wykryte żadne problemy, należy sprawdzić i w razie potrzeby wymienić moduł P C M. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Rozpoczynając diagnostykę błędu P zero zero siedemdziesiąt siedem, sprawdź poziom oleju silnikowego i wyreguluj go do prawidłowego poziomu. Jeśli poziom oleju silnikowego jest prawidłowy i jest on odpowiedniego typu, należy sprawdzić ciśnienie oleju. Niskie ciśnienie oleju jest częsta przyczyna tego kodu, choć niewiele osób traktuje go poważnie. Jeśli ciśnienie oleju jest poza specyfikacja, należy zbadać i usunąć przyczynę przed przystąpieniem do diagnozy. Sprawdź wskazówki. Jeśli ciśnienie oleju mieści się w specyfikacji, dokładnie sprawdź wszystkie niezbędne kable i złącza. Następnie usuń wszelkie usterki, ale nie zapomnij sprawdzić obwodu pod kątem napięcia odniesienia, ciągłości i styku uziemienia. Jeśli kable lub złącza zostały naprawione, zresetuj kod, uruchom silnik i sprawdź ponownie, czy kod został zachowany. Jeśli kod zostanie zachowany, może to oznaczać usterkę przerywana, która będzie musiała zostać zaostrzona w celu postawienia dokładnej diagnozy. Kontrola mechaniczna. Jeśli kontrola i testowanie obwodu elektrycznego nie wykaże usterki, należy wymontować siłowniki i mechanizmy sterujące. Sprawdzić je pod kątem uszkodzeń lub osadów, które mogłyby zakłócać ich działanie. W razie potrzeby wyczyść wszystkie elementy i sprawdź ich działanie przed ponownym zamontowaniem. Jeśli siłownik lub mechanizm sterujący działa w trybie ręcznym, prawdopodobnie wewnętrzne kanały olejowe w silniku mogą być zablokowane. Ponownie zamontować wszystkie podzespoły i umyć silnik odpowiednim środkiem. W celu rozpuszczenia wszelkich możliwych osadów lub zatorów w obwodzie oleju V V T lub V C S. Jeśli usterka utrzymuje się pomimo wszystkich wcześniejszych prób naprawy, należy przetestować P C M. Usterki i awarie P C M są niezwykle rzadkie, ale nie należy wykluczać możliwości wystąpienia błędu P zero zero siedemdziesiąt siedem z powodu wadliwego modułu.
W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P zero zero siedemdziesiąt siedem może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których błąd ten występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Citroen, C pięć, G M C Hyundai, Elantra, Solaris, Tucson, i dziesięć, Kia, Ceed, Rio, Spectre, Sportage, Lexus, R X trzysta. Mercedes-Benz Nissan, Frontier, Patrol, Skoda Volkswagen. W przypadku kodu błędu P zero zero siedemdziesiąt siedem czasami możliwe jest znalezienie innych usterek. Najczęstsze z nich to P zero zero dwadzieścia sześć, P zero zero siedemdziesiąt pięć, P zero zero siedemdziesiąt sześć.